No i trasa z Koziej Góry przy torach. Tory po prawej stronie. Gmina Morąg, proszę bardzo. I lecę w stronę Gubit. Miejscowość Gubity. Też bardzo fajna, malownicza. Mój tata z dziadkiem kiedyś, szukając miejsca na łódkę, bo w latach świetności byli zapalonymi wędkarzami, to między innymi przez moment łódka była też tutaj na tym jeziorze. No i trasa się nazywa wokół jeziora Morąg, jakby ktoś szukał. Bardzo przyjemnie się jedzie, ktoś kto nawet nie ma jakiejś większej formy, to pomalutku sobie można rodzinnie przejechać. No i mamy Gubity. Też bardzo mi się podoba ta miejscowość, ma taki swój fajny wiejski klimat. Dlatego chciałbym ją pokazać na filmiku. No i polecę dalej. 29 kilometr trasy, czyli jestem w połowie i będzie niedosyt, będzie niedosyt po dzisiejszym dniu. Są bardzo fajne lokalizacje niektórych nieruchomości, tak przy samej wodzie. Tutaj taki trochę nowszy budynek.